Miał być właśnie start na przetarcie. E, Było dużo rzeczy, które były zmienione. E, Tak naprawdę wszystko było zmienione, z- od właśnie jedzenia, e, wagi, suplementacji różnej, różnistej. E, No i techniki bojów przede wszystkim, bo tam to wszystko kulało, mimo że działało, to jednak były takie fundamentalne braki. E, Więc e, miał być start na przetarcie. Ja gdzieś tam sobie z tyłu głowy zaplanowałem, że zrobię w końcu te dziewięćset. Gdzieś tam jednak, jak potem sobie podejścia policzyliśmy, no to te dziewięćset jedenaście było w zasięgu, było tam podejście pod rekord Polski na ławie i tak dalej. E, Finalnie zrobiliśmy z osiemset osiemdziesiąt siedem i pół, trzysta pięćdziesiąt w przysiadzie, trzysta, trzysta, dwieście trzydzieści dwa i pół w wyciskaniu i trzysta pięć w martwym ciągu. Mm, Także tak, n- nie jest to bardzo satysfakcjonujący wynik, ale jednak dużo więcej wyciągnąłem z tego startu niż, niż sam wynik, więc overall jestem zadowolony.